Dzień dobry, dzień dobry. Wejście z Sardynii. Dzisiaj stoimy w Cagliari, w dosyć rozwianym i rozbujanym porcie. Ja w tej chwili przechadzam się pływającym pomostem. Tu wszystko buja się, pływa, szarpie, a za mną nasz katamaran. Zacumowaliśmy na dzisiaj w marinie, bo mądrzy żeglarze jak nie muszą, nie żeglują. I wykorzystując ten fakt, że stoimy w marinie, chciałem kilka słów Wam powiedzieć na temat zacumowania jachtu w takich właśnie warunkach. Dzisiaj na każdą z burt założyłem po dwie cumy rufowe. To była lewa burta. Zobaczcie, przechadzam się w tej chwili na prawą burtę. Tutaj też mamy dwie cumy rufowe. Jak już zauważyliście, te cumy, a przynajmniej większość z nich, posiada na sobie takie amortyzatory, sprężyny. I ta sprężyna, ona pracuje cały czas. Widzicie, rozciąga się, pracuje wtedy, kiedy cuma się napina. W ten sposób cuma nie szarpie, amortyzuje wszelkie tutaj szarpnięcia jachtu, co jest nie tylko komfortowe dla przebywających właśnie na jachcie, ale również nie nadwyręża nam knagi, nie szarpie za cumy. Bardzo komfortowe rozwiązanie. I tutaj ciekawostkę chciałem jeszcze wspomnieć. Na pomoście w Marinie Cagliari cumy należą do pomostu, więc nie wykorzystujecie swoich cum, a podawane są wam cumy pomostowe. I jeszcze jedna rzecz. Tutaj zobaczcie, tak krzyżowo założyłem na rufę dwa szpringi. Jeden ze szpringów akurat był ze sprężyną, bardzo chętnie go wykorzystałem. Po co? Ano po to, żeby ta rufa nie przesuwała się na lewo i prawo podczas tego zafalowania, podczas tych podmuchów wiatru. W ten sposób jacht stoi stabilnie, nie uderza o inne jachty, o ile takie są tutaj w sąsiedztwie. I na przykład trap nie spada.